Dzień dobry, cześć. Spotykamy się dzisiaj, ponieważ od niedawna, bądź też już od jakiegoś czasu jesteś członkiem Polskiego Śladu. Posiadasz certyfikat Polski Ślad oferowany przez Towarzystwa Biznesowe S A. I chciałabym Ci powiedzieć, co to znaczy, a może inaczej, co dzięki temu możesz uzyskać, czyli mini poradnik, jak wykorzystać certyfikat Polski Ślad. Otóż w pakiecie powitalnym, oprócz tego, że dostajesz certyfikat i materiały promocyjne, dostajesz naklejki polskośladowe, którymi możesz okleić swoje produkty, drzwi w, w firmie, jakieś konkretne miejsca, w których chcesz pokazać, że, że właśnie posiadasz owy certyfikat, że posiadasz polskie przedsiębiorstwo, że rozliczasz się u nas w Polsce i że szczycisz się z tego, że jesteś Polakiem. Więc śmiało korzystaj z naklejek, używaj ich gdzie tylko chcesz, promuj. Ale to nie jest oczywiście jedyna rzecz, którą oferujemy. Chcemy Ci zaproponować promocję Twojej firmy poprzez social media. I żeby to zrobić, potrzebujemy od Ciebie materiałów, czyli jakaś, jakieś materiały promocyjne, które możemy udostępnić na Facebooku, na blogu polskośladowym, czy w newsletterze, który, który rozsyłamy do członków e, Polskiego Śladu. Także jeżeli masz materiały promocyjne związane ze swoją firmą, ze swoją działalnością, czy z konkretnym produktem, śmiało do nas podsyłaj, czy to na mój adres m kropka sierenska małpa towarzystwa biznesowe kropka p l, czy poprzez, e, przez, poprzez stronę internetową, czy po prostu Facebooka polskośladowego. Będziemy chętnie promować Twoją firmę, jeżeli nam to umożliwisz. Kolejna rzecz to jest grupa facebookowa. Po co ona jest dla właśnie członków Polskiego Śladu? Otóż po to, żebyś miał dostęp, miał, miała dostęp do innych członków Polskiego Śladu, czyli do innych przedsiębiorców, któr-, dla których polskość, pochodzenie polskie jest ważne i jak wysoka jakość również jest ważna. Także um, również możesz korzystać z tej grupy. Jeżeli chcesz w jakikolwiek sposób dotrzeć do pozostałych członków, ta grupa jest właśnie dla Ciebie i możesz udostępniać swoje treści, możesz e, wrzucać ogłoszenia, czy kontaktować się poprzez wiadomości prywatne z pozostałymi e, abonentami, pozostałymi członkami Polskiego Śladu. E, I kolejną rzeczą, którą chcemy zaproponować, w sumie pewna nowość, e, to jest pisanie artykułów merytorycznych na łamach kwartalnika Merkuriusz Towarzystw Biznesowych. W, właśnie w Merkuriuszu jest taki, taka sekcja jak patriotyzm ekonomiczny i w tej sekcji możemy zamieszkać, zamieszczać wszelakie artykuły właśnie w tej tematyce patriotyzmu ekonomiczno-gospodarczego. Więc jeżeli chcesz jako członek Polskiego Śladu napisać coś właśnie dla pozostałych czytelników Merkuriusza, To bardzo Cię do tego zachęcamy. To jest właśnie po to, żeby, żebyś Ty też mógł zabrać głos i żeby Twój głos był wysłuchany. Także to są, to są rzeczy, które proponujemy. Zapraszamy Was do tego bardzo serdecznie i liczymy na to, że będziecie nam podsyłać informacje o Waszych firmach, materiały promocyjne, żebyśmy mogli wspólnie tworzyć polski ślad, który, który miejmy nadzieję, że też zostawi ślad w polskiej gospodarce.